Cześć, siemanko, z tej strony Wojtek. To jest następny film na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Supermarket Simulator. Chodzimy. Dobra, może nam się uda, wiecie co zrobić? Pierwszy dzień. Dobra, może. We'll start with a small store and go to supermarket start. Dobra, nie, bo to po prostu piszą, co trzeba robić. No i mamy chociaż wygodne miejsce do zrobienia bank. Czy ja wypożyczyłem coś? Mam nadzieję, że nie. Ja coś wypożyczyłem. O. Dobra, nie, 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 nie. Trzeba kupić chleb tostowy. Płatki. Ile? Nie, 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 nie. Za płatki nie będę tyle płacić. No chyba ich coś. O kurde. Dobra. Mam jedynie 6 zł. Nie wiem, czy to może nazwać złotówkami. Z tego na pewno będą jakieś filmy. Co zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja nie ogar. Nie chcę. Można ustawić cenę? Można. Za darmo nie będę. Za darmo im nie będę sprzedawać. Ile może? 3,50. Będzie. Jeszcze nie otwieramy. Wolę nie otwierać na razie, bo za chwilę.
Dobra, trzeba. Choćby, żeby posprzedawał. Dzisiaj. Chleb tostowy. Nie potrzebuję. Chleb tostowy, wszystko. Nie, że to nie. 2,89. 3,69. Otwieramy. Open. Sklep, supermarket. Tak, tak. Jest! Pierwszy klient nowy ja. Kings. Pierwszy klient nowy ja. Ile? 31? Będzie. O, jeszcze mu oddałem trochę więcej. Dwa chleby. Widać, że chleby tostowe to. O! Ile? 5,78. 6,58. Już chyba więcej nie pociągnie się. Nie. Jednak dzisiaj jeszcze poprzychodzi różnych ludzi. 2,89. 9,40. 9,40. Co ja piszę? 47. Dobra, bo widzę, że ten film już będzie długi. To zamknę sobie już ten sklep. To jeszcze ich obsłużymy i następny raz to jutro sobie jeszcze może. Może. Nie. Jutro nie będzie, bo będzie inny film.
Jutro będzie inny film. Więc na następny raz sobie pogramy więcej. I co mogę powiedzieć? Posprzątamy kartony jeszcze. To jest koszt od niego powinien. Dobra, to do zobaczenia i cześć.